Także ludziska, nie wiem, czy widać, ale witam was w kolejnym materiale z wjazdu do Polski. Oto jestem już u mamy, spakowani i wyruszamy. Mamy godzinę 17:12, o 22 mamy prom, także wsiadam i jedziemy.
A, ja już widzę teraz.
Także ludziska, witam was na kolejnej podróży, na której lecimy do Polski. Idziemy właśnie na gry. Mamy godzinę 20:51. Półtorej godziny prędzej nas wpuścili na pociąg, prom, tutaj Oli. I co? I płyniemy. Teraz w ogóle, ludziska, wam powiem tak. Nie, tu się nie da zobaczyć, że jak idziemy, to jest lewo, prawo, lewo, prawo. Dlatego, że mamy w ogóle sztorm. Dzisiaj są duże fale, jest duży wiatr. My już właśnie wracamy wyperfumowani, jak to się zawsze na promie chodzi. I co? I wracamy się wyleżeć. W ogóle tam, w ogóle, ludziska, wam powiem, że zobaczcie, jak prom jest pusty. Praktycznie nikogo nie ma. Tu normalnie ludzie by po podłogach spali. Idziemy na dół, to zobaczycie, że tu praktycznie ludzi nie ma. Zobaczcie, ludziska, jak buja. Nie wiem, czy to widać na nagraniu, ale buja konkret, nie? To jest jedno z takich mocniejszych, na którym płynąłem. No zobaczcie, że są też niektóre miejsca pozamykawane. Tam na górze, jak byliśmy na dachu, to też zamknięty taki oddział, ten otwarty, żeby ludzie nie powypadali, bo jest naprawdę mocny sztorm, nie? Jak jechaliśmy tutaj, to mieliśmy wiatr 55 mile. Także jest praktycznie 100 km na godzinę wiatr. No także konkret. A my co, idziemy dalej pozwiedzać. Wyszliśmy na dwór z Olkiem, gdzie tak wieje. Zaraz wam na poziomicy pokażę, jak buja statek. Jest jakiś wielki sztorm, jest duży wiatr, aż do barierek nie podchodzimy, ale jak stać, to dosłownie tak buja tym całym statkiem, także wyszliśmy tylko zobaczyć, przewietrzyć się. Jesteśmy około połowie drogi, mamy 21:30, także co, idziemy dalej. Ale wieje. Dopływamy już powoli do Francji, no. Także co, witam was, mamy godzinę 23:47. Idziemy do samochodu i pakujemy się i wyjeżdżamy.
No ale zobacz,
Z powrotem będziemy jechać. Bo to my nie wiem, czy nie pojedziemy na
Także ludziska, witam was na stronie polskiej, witam was w Zielonej Górze. Jesteśmy już w Zielonej Górze, jak widzicie, stoimy na Shellu, właśnie było tankowanko. Tak się prezentuje tu z tyłu. O, jest Oli. Właśnie zatankowaliśmy 85 litrów za 594 zł. Nie widać tu, po ile jest litr, ale tyle zapłaciliśmy za 85 litrów. I tak to tu wygląda. Jesteśmy w Zielonej Górze, zostało nam 14 minut, jak już będziemy u babci. I mamy godzinę 11:58, czyli około 10,5 godziny jechaliśmy do Polski. No do Polski to tak 10 godzin jechaliśmy, czyli dobry czas, a nie tak jak wakacje 25 godzin. Także co, widzimy się już u babci. No to właśnie dostawa ze sklepu przyszła, jeszcze bardziej obładowani jesteśmy. Więc zostało 10 minut i będziemy już u babci. Także zajechaliśmy. Jest Kacperek, jest Baruś. Właśnie przyszliśmy się przywitać. Dobry wieczór, witam was serdecznie, chodź tu. Taki głupi taki jest. No. No ugryź mnie to. No. Dobrze. Pieski są. No. Ludziska. Poczekaj, czekaj, czekaj, czekaj. Wypuszczamy psy. Otwieraj. I idziemy na pole. Tylko jak teraz się na pole szedło? O, w ogóle zobacz, jak mamy piękny zachód słońca. Jakoś łapało. Dobra, idziemy tędy i wam nagram tamten. O, psy lecą. Kacperek.
Kacper. Baruś. A, lecą, porąbane. Taki ładny zachód słońca. Taki piękny zachód słońca. Doszliśmy do rzeczki i normalnie tu było można przejść, no ale wszystko zgolili i teraz już nie ma przejść, szczególnie jak my jesteśmy w takich butach. Także Baruś jest zawsze z nami i tak jak zawsze Kaspra nie ma. Gdzieś po las i nie ma Kaspra. A oto ja.
W ogóle nie ma.
Nie ma Kaspra, zgubił się gdzieś. Kasper się znalazł, biegnie tam, poszedł. Pa, biegnie, biegnie, znalazł się Kasper. Już <laughs> Olek się wywalił. <laughs> Ale Kasper się znalazł za to. <laughs> Zobaczcie, ludzisko od koloru do wyboru mamy tu z rowerami. Zobaczcie. Wszystkie rowery tu stoją. Znaczy najważniejszy stoi tutaj, nie? Różowy, który przyjechał ze mną tyle kilometrów. I już czwarty rok jeździ na tych samych dętkach, tych samych oponach. I ja przywiozłem latarki z Anglii, przywiozłem pompkę. No zobaczcie, powietrze trzyma z wakacji. Z tamtej zimy, z tamtych wakacji, jeszcze z tamtej zimy. Cały czas jeździ, także jestem bardzo podziwo tych rowerów, tego roweru. Są króliczki. Tylko Oli, żeby ci palce nie ugryzły. Są króliczki, będziemy zwiedzać dalej. Jest pierwsza przyczepa, jest jacuzzi, są namioty. Dobrze pamiętaczyłem ze Szkocji. Teraz wychodzimy. Się znowu zakopała, będzie trzeba ją dzisiaj, nie dzisiaj, ale odciągnąć. Mamy nowy samochód 4x4, więc wyciągniemy bez problemu, bo wtedy szaranem to się tu kopaliśmy. Tu stoi kolejna przyczepa, zamknięta. Drewno na zimę, wykopali tam te drzewa i tak to tu wygląda. No, pozwiedzane, oto ja w polskiej naturze. Także ludziska, dojechaliśmy, jak widzieliście, zajechaliśmy na godzinę 13:20. Właśnie podpinam kabel do GoPro. Także mamy instalację moją zrobioną na kolejne 2 tygodnie, bo tyle będziemy tu w Polsce. Mamy dzisiaj, jak widzicie, 19, wyjechaliśmy 18 i wracamy 6 stycznia. Także będziemy tu na nowy rok i tak dalej. Także zapraszam Was do materiałów z Polski. Zobaczymy, jak to wyjdzie. Także ludziska, jedziemy autkiem. Przeparkowujemy. Super fajnie. Jeszcze. Poszło. To bestia moja.
Także co, jedziemy. Otwieramy sobie okno. Także ludziska, witam was już wieczorem. Widzieliście, dzisiaj jeździliśmy z autkiem i tak dalej. Tak się prezentuje moja technologia. Ładnie się tutaj w piecyku pali. Widzicie? No, także ja się kładę spać. Widzimy się jutro. Także co, o, ale tego to jeszcze nie widzieliście. O, to cały czas tutaj jest. Także co, żegnam się z wami i widzimy się w kolejnych dniach. Prawdopodobnie już w Wigilię. Ale to zobaczymy. Pod światło. O. Także ludziska, jest maszyna, sztuka motoryzacji. Jest ochrona dzik. Jest latarka przednia. Jest latarka tylnia. Jest bagażnik, jest wszystko, mamy rękawiczki i co? Oto ja i wyruszamy w drogę. Właśnie do Zielonej Góry wjechaliśmy. Ścieżka rowerowa i jedziemy. Także ludziska jesteśmy, wchodzimy. Także właśnie bransoletka zostawiona, 30 do odebrania w poniedziałek przed Nowym Rokiem. Bilet do Gniezna kupiony i co? I widzimy się zaraz na basenie, bo właśnie sprawy ogarnięte tam zostawiliśmy. Po polskich drogach się cisnę i mamy około 10 minut trasy i będziemy na basenie. Także co? Widzimy się później. Tu zostawiamy rower. Jesteśmy pod basenem, sprawy załatwione i właśnie idziemy na basen. Oto ja. Zimniutko, mamy 2 stopnie. Buty było trzeba. Gdzie my kurwa jesteśmy? Dobra, muszę to opanować. Mam jakieś takie coś. Tu mam przybić, nie wiem. Chuj, muszę to opanować. Dostaliśmy się ludziska na basen. Tak się to prezentuje. Było trzeba odczytać, że wchodzę na basen. Odczytać, jak wychodzę. Ludziska. Ludziska, za każdym razem jak wchodzę na ten basen, zawsze mam ten sam... O, zobaczcie. Czekaj, muszę zrobić wstawkę na...
No, jest wstawka, to jest intro, ale zawsze mam ten sam problem. Za każdym razem, jak wchodzę na ten basen, zawsze mnie upominają o to, że nie mam odpowiednich spodenek. Także co? W majteczkach trzeba. Pan mówi, że nie wypada mi chodzić, że można. Ja mówię, chuj, można. Także co? Wchodzimy na tą legendarną zjeżdżalnię. Co roku jestem na niej. Zobaczcie, jak ja wysoko wchodzę. Tak ona się prezentuje. O, wchodzimy. Wchodzimy, puste. Na co ja się pisałem, co to jest? Jest intro zrobione. Bilet kupiłem na 2 godziny, zostało półtorej. Także co, odliczamy sobie tu ładnie czas. Wchodzimy, tak się to prezentuje. Patrzę, patrzę, sam. Jacuzzi zajęte. Czekam, jak będą otwarte, to wchodzimy. I co? Idziemy. Cebula zamknięta, to trzeba jechać tym. To jedziemy. A zielone, czerwone. To czekamy. O, zielone, zielone. I jedziemy. Tak se jadę. Mamy -3 i zasuwam. O. Godzina 16:20.